Czy usuwanie ósemek boli? To jest mit, to jest nieprawda. Usuwanie ósemek jest całkowicie bezbolesne. Każdy zabieg usuwania ósemek jest inny i sam zabieg zależy od tego, jak taka ósemka jest ustawiona. Mimo że ósemki są różnie położone, zabieg najczęściej w głównych krokach wygląda podobnie. Pierwszym etapem to jest oczywiście znieczulenie pacjenta. Pacjent siada sobie wygodnie na fotelu. Podajemy znieczulenie i to zapewnia pacjentowi pełny komfort. Pacjent absolutnie nie ma prawa w trakcie zabiegu czuć bólu. Drugim etapem to jest nacięcie dziąsła w przypadku takiej zatrzymanej ósemki. Później szycie rany, pacjent dostaje leki. Usuwanie zwykłej ósemki czy ósemki zatrzymanej, mimo mitu przy ósemkach zatrzymanych, jest właściwie bardzo podobne. I tutaj, i tutaj jest rana. Oba miejsca muszą się wygoić. Mimo że do ósemki zatrzymanej musimy wykonać więcej czynności, tak jak wspominałem, gojenie nie będzie się różniło.